Witam bardzo serdecznie. Taka ciekawostka, powerbank zasilany energią słoneczną. No, z AliExpress oczywiście, made in China. 69 bodajże złotych, czyli niecałe 70. 20 tysięcy miliamperogodzin. Kilka cykli ładowania porządnego smartfona się da zrobić. Zapakowane elegancko, nie obyło się oczywiście bez nożyczek i do przecięcia tej folii zabezpieczającej również. Powerbank solarny, aczkolwiek najlepiej używać go do ładowania z sieci, gdyż ze słońca jedynie jedna czwarta, jedna kropeczka tylko się naładowuje. No ale cóż, otwórzmy. Już używany był w terenie, jak najbardziej sprawdza się. Słońce jedną kropkę naładowuje i jeden cały cykl ładowania smartfona się da zrobić. Elegancko zapakowane w folię. Tutaj ramka styropianowa, w każdym bądź razie dwa USB 1 i 2. O, teraz jest zoom i jeden mikro na in. Tam właśnie były podane wartości prądu, jaki można ładować. Zdejmijmy folikę nawet zabezpieczającą ma tutaj. Bardzo ładnie wykonany, metalowa obudowa. Wszystko spasowane, nic nie odstaje. Przyjechał naładowany. A teraz sprawdzam, czy po obróceniu się, o, teraz widać zielona żaróweczka się zapaliła, nawet pod lampą stołową już zaczyna ładować. No i sprawdźmy na Samsung J1, czy zaakceptuje. Trzeba tutaj on włączyć. Zapala się niebieska dioda i jak najbardziej elegancko nasz smartfon jest ładowany. Pojawia się ikonka. No, krótko. O, pojawia się ikonka pioruna i ładuje nam się telefon. Bardzo ekonomiczny zakup, 70 zł za 20 tysięcy miliamperogodzin, to jest całkiem, całkiem dobra cena. No a na dworzu, na bezpośrednim słońcu można go podładować teoretycznie darmową energią zza okna. Cóż, że tylko jedną kreskę z czterech.